Dzień dobry, panie Janie. Trochę przerwy mieliśmy, ale zakładam, że w tym czasie się mało działo ciekawych rzeczy. A dzisiaj myślę, że zanim rozpoczniemy rozmowę, to chciałbym nasz program rozpocząć od bardzo ważnego święta, które jak najbardziej się wpisuje w Podsłuchane. jedenastego marca mieliśmy Dzień Sołtysa.
Witam wszystkie panie i panów. No i chcę złożyć serdeczne życzenia wszystkim sołtysom i w naszej gminie, i spoza naszej gminy, ponieważ rola sołtysa to jest, jak to się kiedyś mówił, między młotem a kowadłem. Bo z jednej strony on musi słuchać wszystko, co ludzie mówią i starać się no, wykonywać to, co zebranie wiejskie ustali, a z drugiej strony w polskim prawodawstwie jest tak, że on jest takim no, pomocnikiem wójta, czy też burmistrza, czy też rady. Także no, no, nie zawsze to są takie same, w tym samym kierunku idzie, bo y, mieszkańcy życzą sobie tego, owego i tak dalej, czasem wymyślają. Natomiast z góry wójt czy rada mają swoje upodobania, a ten sołtys biedny musi się <laughs> wyginać w różne strony i w dodatku to jeszcze za małe pieniądze, ponieważ no cóż to za pieniądze, jak dobra gmina, to czasem dają diety za przyjazd na sesję. A jeżeli czasem radni zapomną o dietach sołtysom, tylko o sobie pamiętają czy o wójcie, no to sołtys jest no, no jakby to niepotrzebny. No, w naszej gminie na przykład ostatnio nie zapraszają sołtysów na sesję i żadnej diety nie ma. Nawet jedna pani sołtys z naszej gminy zadzwoniła do mnie, mówi, pan wszystkich tam broni, wszystko pomaga, to niech pan jakoś zainterweniuje, żeby nam no, no, zapraszano na, na sesję, ale przede wszystkim chodziło tej pani o diety, bo niektórzy sołtysi to patrzą inaczej, oni chcą się czegoś dowiedzieć, a mniej zwracają uwagi na dietę, no ale, ale różnie ludzie postrzegają.
Sołtys to bardziej taka prestiżowa funkcja, prawda?
Natomiast tak, ale mają jeszcze z sołtysom to nie wiem jak to powiedzieć, bo w małych wsiach to, to sołtysi mają prawie mizerne zarobki, bo, bo są tak zwane za, za zbieranie podatków prowizja to się nazywa. Tam zdaje się w naszej gminie sześć procent od zebranych podatków. No jeżeli mała wieś, mało tych podatników, a no i biedni, no to, to, to grosze są, no sześć procent, no, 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 no ale trzeba zbierać, no bo są i starsi różnie. Natomiast w dużych wsiach z kolei, no, no trochę sołtys zarobi, a jak ma na przykład z tysiąc podatników i, i tego, to on musi się nachodzić, czy do niego przychodzą, to straci bardzo dużo, wiele czasu na to. No i ten zarobek no, relatywnie nie jest znowu taki wysoki. Po, poza tym, co, co złego się nie stanie, co nie tego, kto winien?
Sołtys.
Sołtys. I, I ze strony mieszkańców, i ze strony wójta czy rady gminy też na, na tego sołtysa biednego wszystko narzekają.
Ale panie Janie, od jakiegoś czasu się mówi o tym, że obecnie rządzący chcą wprowadzić jakieś zarobki stałe dla sołtysów.
Tak, to dopiero kiedy to nastąpi, to nie wiadomo, ponieważ jak wiemy, w naszym państwie co rusz coś się zmienia, więcej jest gadania, aniżeli tego realnego działania. No i, i oby, może, może, ale to jest sprawa też dość skomplikowana, bo mówię, są sołectwa, które mają po kilka tysięcy mieszkańców, a są sołectwa, które mają no, po kilkanaście czy kilkadziesiąt no, tych mieszkańców, dwadzieścia, czterdzieści. I to trudna sprawa jest jakby z tym to ustalić, uregulować.
Ja jeszcze chciałbym, zanim przejdziemy dalej, taką prywatę trochę zrobić i pozdrowić sołtysa Dubiarzyna i życzyć dużo zdrowia i wytrwałości.
Ale no, no.
Zresztą wszystkim sołtysom również.
A ja wszystkich jednakowo traktuję. Szczególnie paniom, bo panie jakby nie było, mają obowiązki u siebie w domu i dzieci, i, i męża na głowie. I tu jeszcze muszą być sołtysami. No to, to szczególnie chcę jakby chylić czoło przed paniami.
No właśnie, o czym dzisiaj porozmawiamy? Z tego, co już tam ustaliliśmy mniej więcej, będzie to temat związany trochę z sołtysami, a nawet bardzo.
Tak, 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 ponieważ marzec to specyficzny, to, to nie tylko Dzień Sołtysa, ale również w ustawie jest o tak zwanym Funduszu Sołeckim. Każda gmina może na, na swoim sołtysom zrobić taki prezent, radni szczególnie, że uchwalić fundusz sołecki. I wtedy, jeżeli się uchwali fundusz sołecki w danej gminie, wójt ma obowiązek wyliczyć ten fundusz sołecki, przekazać, powiedzieć sołtysom, jaką sumą, kwotą pieniędzy dysponują i niech na zebraniu wiejskim uzgodnią, co im należy zrobić. Tu już decyduje nie wójt, tylko sołectwo dane, mieszkańcy wsi. No ale to wszystko też spoczywa na sołtysie. On, on też społecznie musi to zebranie zwołać, porozmawiać, a nie daj Boże, jak zaczną się jeszcze mieszkańcy się kłócić, bo jeden powie, trzeba tą drogę reperować tu, gdzie ja mam pole, a drugi powie, absolutnie mi twoja droga niepotrzebna, bo ja już nie mam gospodarstwa, ja chcę mieć świetlicę i pójść z kolegą w szachy pograć. No i, i weź tu pogódź tych ludzi, a jeszcze kobiety zechcą, żeby był koło gospodyń wiejskich coś na to zagospodarować kuchnię czy co. Także Ten fundusz tego właściwie nie tak dużo jest, no, od tych kilku do kilkudziesięciu tysięcy, no najwyżej, jak w naszej gminie, to najwięcej chyba sołectwo ma trzydzieści tysięcy gdzieś, większych nie ma. No a, a potrzeb jest pełno. No i teraz jest taka ten miesiąc, gdzie właśnie decydują się radni, czy uchwalić fundusz, czy nie.
No w tym roku miało nie być z tego, co pan mówi.
Nie, w dwudziestym pierwszym roku, bo to jest taka procedura, że jeżeli w tym roku uchwalają, to będzie ten fundusz na dwudziesty drugi rok. W zeszłym roku uchwalali, czy będzie ten fundusz na ten rok w marcu dwudziestego roku. Ale w dwudziestym roku w naszej gminie, jak już kiedyś mówiłem, że stał się w naszej gminie cud, bo po raz pierwszy uchwalili budżet i ten budżet już jakby zakończył się w dwudziestym roku. Jak on został zrealizowany, na razie za wcześnie o tym mówić, bo ponieważ w innych gminach to już wiadomo, jak to się skończyło. Natomiast w naszej gminie pani wójt powiedziała, że dopiero w kwietniu powie sprawozdanie z realizacji Funduszu Sołeckiego. W związku z tym my nie będziemy rozmawiać, co było w naszej gminie z funduszem. Dzisiaj oczywiście, bo w przyszłości na, na wszystko przyjdzie czas. Natomiast chcę powiedzieć, że ja się zająłem pytaniem sołtysów. Podzwoniłem przy okazji, życzenia składałem i podzwoniłem. Jedno pytanie miałem do sołtysów. Czy potrzebne w naszej gminie wydzielenie funduszu sołeckiego z budżetu gminy? Jedno pytanie. No i tutaj chcę odnieść się do dokumentu, który jest na stronie internetowej gminy. Otóż podczas wspólnego posiedzenia wszystkich komisji Rady Gminy dwudziestego szóstego marca dyskutowali radni, czy uchwalić fundusz, czy nie uchwalić. I zdania były podzielone, mniej więcej na połowę. I do tej dyskusji włączyła się również pani wójt nasza Raisa Rajecka. I, i tutaj wiadomo, wójt ma taką wpływ na, na radnych, powiedziała tak, że wyraziła swoją opinię w sprawie Funduszu Sołeckiego. Radni dzisiaj informują, że niektórzy sołtysi są zadowoleni z wyodrębnienia Funduszu Sołeckiego. Tak informowali. Ale pani wójt stwierdziła, że podczas wizyt sołtysów przy okazji rozliczania raty podatku przekazywane są przez nich inne, odmienne opinie. A więc twierdziła, że prawie wszyscy sołtysi nie chcą mieć funduszu. Idąc tym tropem, no to myślę sobie, zadzwonię.
Sprawdzę.
Zadzwonię do sołtysów, którzy już mają pewne doświadczenie, do wszystkich, bez, po kolei poczynając. I proszę, przedstawię, jaki jest wynik.
Y, oczywiście nie wszyscy sołtysi odebrali telefony z różnych pewnie względów, to, ale to było mniej więcej na pięćdziesiąt jeden sołectw, to chyba około dziesięciu gdzieś sołtysów nie odebrało telefonu, no ale pozostało około czterdziestu. I tak, dwudziestu sześciu sołtysów zdecydowanie powiedziało, że jak najbardziej ten fundusz potrzebny jest i tak dalej, bo wtedy to my decydujemy, my, my widzimy na dole, co trzeba zrobić i tak dalej, tylko przekazuję dla wójta i dla urzędu wykonać.
Czyli więcej jak połowa.
No, na czterdzieści parę, no tak, no więcej.
Ale nawet licząc wszystkich pięćdziesięciu jeden sołtysów, dwadzieścia sześć.
No chyba tak, to prawie gdzieś około pięćdziesiąt. Tylko trzy osoby z sołtysów było zdecydowanie na nie. Jeden sołtys mi powiedział, panie, ja za stary, żeby zbie chodzić, tego, no, no nie wypadało mi powiedzieć, mówi, panie, jak pan jest zmęczony, to, to ustąp miejsce innym. Skąd, natomiast wiem, że tam w jego wsi inni ludzie wykorzystali fundusz społeczny i są zadowoleni nawet z tego, bo oni nawet swój wkład pracy czynnie włączyli prócz pieniędzy z funduszu. No. Natomiast dwie pozostałe osoby to tak argumentowały. Jedna pani sołtys powiedziała, że <laughs> panie, można czasem bez funduszu lepiej zyskać u pani wójt niż z funduszem. No to już o czym świadczy. Natomiast inna pani sołtys też była nie, ale to jakby w pewnym sensie może to nasza wina, czy moja wina, ponieważ to chodzi o panią sołtys w Proniewiczach, którą serdecznie jeszcze raz chcę przeprosić, bo nam nie chodziło o to, że to pani sołtys nie dopilnowała. Przecież w ustawie wyraźnie napisane, pani sołtys złożyła wniosek i to jej rola się zamyka. Ona zorganizowała spotkanie, na tym spotkaniu na pewno była dyskusja, czy sprzeczki i tak dalej. Jedni chcieli to, drugie to. No zresztą sama pani sołtys mi mówiła, że, że trudno wszystkim dogodzić, ale zdecydowali, że będą malować płot tam koło świetlicy. No i, i, i minęło lato, wszystko i dopiero zimą Urząd Gminy na czele z panią wójt się opamiętali, że jeszcze trzeba skończyć jeden fundusz. No i tutaj wyszło tak, że później ta pani sołtys na, powiedzieli, że to ona winna jest. No ona w Boga ducha nie, w żadnym wypadku nie jest winna. Także przepraszam panią sołtys z Proniewicz. No nasze intencje były takie, że właściwie to ja nawet nie wiedziałem za bardzo, czy, czy, czy ten płot był malowany, czy nie był. To wyszło po prostu z tego, że, że inni ludzie zauważyli, że rozebrany był płot. No to taka sytuacja.
To taki trochę budżet obywatelski w porównaniu do miast, prawda?
No tak, coś podobnego, tylko że Fundusz Obywatelski to jest tak, że ludzie tam piszą, co chcą, a tutaj to właściwie się, wszystko się zamyka w sołectwie. No i natomiast gdzieś chyba sześć osób, sołtysów, odpowiedziała mi, że sam nie wiem. No bo tak, my ch- chcieliśmy, zwracaliśmy się do radnych, a radni wzięli i nie uchwalili. I, i mówią, jeden rok był fundusz, teraz nie ma. I teraz nie wiadomo, co ja mam robić, czy wyrzekać się tego funduszu, czy nie wyrzekać, a jak teraz będzie, nie wiadomo, mówi. I co ja będę panu tu dywagować, jakby dzielić skórę na niedźwiedziu, którego nie ma. No to także ta, taka sytuacja była, takie moje rozpoznanie było. No i, i okazuje się, no miejmy nadzieję, że tym razem no, pani nie będzie wójt tłumaczyła radnym, że sołtysi nie chcą. Jeżeli nie chcą, niech sami radni zapytają swoich. Jak, jak nie dziwne, nawet dzwoniłem do tych sołtysów, y, którzy radni głosowali przeciwko funduszowi. I o dziwo, że radny głosował przeciwko funduszowi, a ci sołtysi z tej wsi mówią, zdecydowanie niech będzie ten fundusz. Także szanowni radni, wiem, że podsłuchane też mnie podsłuchujecie. Zwróćcie uwagę, bo później wam będzie trochę przykro spojrzeć w oczy. A dlaczego w dwudziestym drugim mnie nie było? To już ja opowiadałem, że sołtys, który był w dwóch wsiach, nie chciał mu się złożyć wniosku, a więc później on zaproponował, że jak ja nie mam nic, to niech wszyscy nie mają. No i akurat tak wyszło, że ośmiu było za tym, żeby nie wydzielać tego funduszu i w dwudziestym pierwszym roku nie ma, nie będzie funduszu sołeckiego, ale na dwudziesty drugi można znowu wrócić i to będzie pozostałe. Warto teraz, każda gmina ma swoje tego, ale to ja wtedy sobie zadałem taki trud, a z drugiej strony ciekawość, jak to jest w sąsiednich naszych gminach.
Polityka się rządzi swoimi prawami, panie Janie.
A więc dzwonię do gminy Wyszki. Sam wójt, jak dobrze pamiętam, pan Korzeniewski, mówi: panie, zdecydowanie ja jestem przeciw funduszu, całe szczęście, że mnie radni się posłuchali, nie uchwalają funduszu sołeckiego, nie ma i mam z głowy, mam święty spokój. No, ma rację.
To chyba o to chodzi.
O, o to chodzi, żeby mieć święty spokój. No, no to i, i jeszcze mi powiedział, że nawet wójt Brańska, który tam mają fundusz sołecki, myślę, jak go się pozbyć. No.
No bo nikt nie lubi dodatkowej pracy, panie Janie.
No to ja dzwonię do, do, do wójta Brańska, a ten wójt Brańska okazuje się, że już sprawozdanie zrobił z funduszu. On pieje z radości, jak mu fajnie wszystko wyszło, jak to dobrze się współpracuje z sołtysami. Jest wdzięczny mi za to, że się zainteresowałem. Panie, wychwala. No nie chciałem mówić mu, że sąsiad <laughs> tak, a nie inaczej powiedział.
Już się dowie, <laughs> już się dowie.
No, no jak, jak będzie podsłuchiwać mnie, to się dowie i tak dalej. No ale później, no wiadomo, wójt był zajęty, bo ciągle gdzieś w terenach nie rozjeżdżał i ja jeszcze pogratulowałem dla gminy Brańsk, bo po raz drugi jest wzorową gminę otrzymała w konkursie i sporo uzyskuje funduszy z zewnątrz. No a ten wójt mówi, to u nas pani sekretarz tak działa, pani Szymańska. No to nie omieszkałem zadzwonić do pani Szymańskiej, a ona mi całą jakby wypowiedziała, wszystkie tajemnice opowiedziała z tym funduszem sołeckim, że teraz coraz mniej państwo zwraca. Ale mówi, w wypadku naszej gminy sto tysięcy to jest, piechotą nie chodzi, choć i tak gmina bogata. Ale my potrafimy tak działać, że robimy, które mniejsze wsie to mają swój fundusz i pomagamy im, nawet do, dokładamy jeszcze z budżetu. A nie, jest taka możliwość, że sołtysi zbierają się do jednej puli, mogą coś dobrego kupić. Oni kupili wykaszarkę do rowów. Tego. Kupili coś tam, samochód do betoniarki, będą robić drogi betonowe u siebie. No, no fantastycznie, jak ktoś, jak ktoś nie chce mieć świętego spokoju, a coś dobrego robić, da się zrobić. No i później dalej pojechałem po kolei do, do Bociek. A tam pani wójt również mi mówi, wychwala, jaki to do, dobry jest ten, dziękuję radnym, że uchwalili wyodrębnienie funduszy i też bardzo fajnie. No się spieszyła, ale krótko powiedziała, że także można powtórzyć to, co Brańsk. Dzwonię do sąsiedniej Orli, tu bliziutko, no to pan wójt mi mówi, to ja byłem inicjatorem, bo poprzednio nie było funduszu. I, i tu też wychwala, że znowu kupili jakąś tego do drobnienia krzaków, odkrzaczania. Nie wiem, jak to rębak się nazywa, taka maszyna. I, i podobno jak pięknie zagospodarowane są. O, proszę zobaczyć na zdjęcia z Orli. Jak to dzięki funduszowi, dzięki funduszowi to zostało zrobione. Bo zadzwoniłem później, żeby przysłali mi zdjęcie z tego, no bo chcę pokazać. I jednak jak chce się, to, to się da. Ale na koniec jeszcze wrócę do naszej gminy. W naszej gminie też niektórzy sołtysi dużo dobrego zrobili, ponieważ no, postarali się. I na przykład w Haćkach zobaczcie, jaki fajny traktorek do wykaszania trawy koło świetlicy kupiono. Aż miło popatrzeć.
Też z funduszu sołeckiego.
Też Funduszu Sołeckiego. Tak, że no, gdyby nie było funduszu, to chyba w Haćkach nadal trzyny trzeba byłoby robić i każdy przychodziłby ze swoją kosą i wykaszał. A tak, proszę bardzo, jest okazja, że, że się wykosi. No i dalej jedziemy do następnej gminy Czyże.
Dzwonię do pana wójta, pana Jerzego Wasiluka, a ten pan uświadamia mi tak, że ten fundusz to może dobry jest w bogatych gminach, ale w takich biednych jak nasza, no to on w ogóle nie, nie, nie więcej tam y, złego on przynosi niż, aniżeli dobrego, bo rozbija nam budżet, budżet robi się malutki, żadnej większej inwestycji nie da się zrobić, a ludzie sobie różne rzeczy wymyślają na wsiach, które właściwie to dla nie, nie są potrzebne. No, ja podejrzewam, że dla wójta pewnie nie są potrzebne, no ale skoro mieszkańcy wymyślają, to pewnie im coś potrzebne. No i w ogóle tak, tak mi uświadomił, że coś podobnego jak ten wójt z Wyszek, że to tylko zawracanie głowy, tylko procedura, muszę zatrudnić dodatkowe osoby, ile to pracy, ile wszystkiego. No i zadzwoniłem jeszcze do przewodniczącej Rady Gminy i oczywiście przewodnicząca Rada Gminy też podziela zdanie wójta i większość radnych podzielają i nie ma funduszy, funduszu w gminie Czyże, ale zadzwoniłem do niektórych, nie będę zdradzać, do niektórych sołtysów i do mieszkańców gminy Czyże. A oni mówią, no tak, w Orli to wszystko jest, i gmina bogata, i fundusz jest, ja tam byłem, to widziałem, a jaką drogę tam zrobili. Albo mówią, w gminie Narew też, mówi, wszystko się robi z funduszu, a u nas niestety wszystko decyduje wójt, gdzie co ma być zrobione. Teraz podobno mają zrobić tam jakieś torfowiska, czy nie torfowiska, głośna sprawa.
Głośna sprawa zresztą.
I ludzie no, no mówią, no niestety, no narzekają. No, no cóż, z kolei ja posłuchałem pana wójta, wydawało się, że ma rację. Słucham ludzi, też no mają rację. A gdzie jest, jaka jest, no to już nie, nie, nie mi rozsądzać. I, i, i no nie wiem, niektórzy mówią, że nie zawsze po środku, że to racja leży tam, gdzie po, leży, a wypośrodkować trudno.
Racja zawsze jest pośrodku.
No i teraz dalej jedziemy do gminy sąsiedniej Narew. I tam od razu pytam się, aha, i zauważyłem, że tam jest fundusz sołecki, no a więc już chciałem pogratulować dla wójta, bo, bo już dowiedziałem się, że, że ludzie z Czyż zazdroszczą dla Narwi, a ten wójt z Narwy mówi, panie, no ja to mam biedę, a co się stało? Radne, przeważnie radne, bo tam okazuje się dziesięć, na piętnastu radnych dziesięć kobiet. I młody mówi, i sam wójt mówi, młody, elegancko. Ja mówię, no to fajnie. No i jak to fajnie, jak one mi na złość robią, fundusz uchwala, fundusz uchwalają, ja muszę to wykonywać, no nie, nie one wykonują, tylko ja muszę wykonywać. I z kolei sołtysi wymyślają różne rzeczy, a nie żadnej jakiejś większej inwestycji nie mogę zrobić przez to. I, i, i dlatego tak no, no sytuacja niezbyt tego. No i tak jakby mnie gotów przekonać do wszystkiego. No myślę, zadzwonię do przewodniczącej, no i powiem, no, no proszę, no zlitować się nad wójtem, no bo i tak dalej. Jak mi ta przewodnicząca dała bobu, bo ona myślała, że ja jego stronę ciągnę. To ja, przepraszam panią, ja tu nie jestem neutralny, ja tylko informuję, <laughs> co wójt powiedział i tego. Mówi, panie, to jeszcze nie wszystko. Zobaczymy, jak to u nas będzie uchwalenie budżetu, bo na, nam zaproponował taki budżet nie do przyjęcia, jeszcze nie mamy uchwalonego. To będzie dopiero w marcu dyskusja. Ojeju, to aż strach pomyśleć. Mam nadzieję, że tam żadnej wojny nie, nie będzie. No, a ja, a ja kij wsadziłem mrowisko, przepraszam. Więc <laughs> lepiej się nie wtrącać w cudze sprawy. No ale na szczęście następna gmina Zabłudów, tam już jest burmistrz, a nie tego. No i też różne opinie są. Dzwonię, z burmistrza nie było, do zastępcy burmistrza, bodajże nazwisko Wiesław Dąbrowski. I mówię, no tak już nastawiony byłem poprzednim wójtem, że to ciężko dla burmistrza. Mówię, pewnie pan też ma problem z, z funduszem, bo uchwalony. A ten mówi, nie, absolutnie ja się tym nie martwię. To, to nawet lepiej, bo ja niczego nie muszę wymyślać, bo mi gotowca daje, my tylko realizujemy to, co chcą ludzie. Mówię to akurat sympatycznie, bo spotykamy się z ludźmi, dużo dobrych rzeczy. To samo tam pani zastępca rady, pani Grażyna Michiej też mi powiedziała, że, że dzięki funduszowi dużo, wiele lat, dużo dobrego dało się zrobić w każdej wsi. No proszę. I na koniec jest sąsiednia gmina Juchnowiec, bardzo bogata tego. No i byłem przekonany, że też fundusz jest, jak mi wójtowie z Czyży i, i Wyszek tłumaczyli, że w bogatej gmina to się opłaca fundusz, no myślę, to tam to jest fundusz. A tu niespodzianka. Pani sekretarz mówi, pani sekretarz Teresa Rudzik mówi, panie, u nas żadnego funduszu sołeckiego nie ma zgodnie z ustawą, ponieważ to jest dodatkowy kłopot. U nas gmina ma duży tego i my dajemy sołtysom więcej, aniżeli bez żadnych ceregieli. Jeżeli coś trzeba zrobić, zebranie, otrzymujemy wniosek, robimy bez żadnych sprawozdań, bez niczego, bo nam te zwroty są bardzo małe, a my mamy taki budżet, że prawie sto milionów rocznie. Także u nas nikt nie jest poszkodowany z tego względu, że, że radni nie uchwalili budżetu. Może, mówi, szybciej i sprawniej to wszystko idzie. Także okazuje się, że nie trzeba czekać na ustawę. Można w ramach w swojej gminie coś dobrego zrobić. To, to by było chyba na tyle. Mam nadzieję na zakończenie tak Apel jeszcze do naszych radnych, że no jednak ludzie was wybrali, starajcie się rozmawiać z sołtysami, z mieszkańcami. No i, i nie tylko wnioski składać, czy, czy tam uchwalać, czy tego, bo to na, na, naj, najlepiej mieć święty spokój. Ale skoro już jesteście radnymi, no to pochylcie się nad problemami mieszkańców. Nie tylko bójcie się tego wirusa, że, że tylko na, nawet was roz, tak rozczłonkowano, że wy nie możecie się spotkać, żeby zebrać. Tylko każdy z domu dzwoni, później problemy na łączach, to i owo. Warto, żebyście się spotkali jeszcze jak najwcześniej w marcu, na wspólnym posiedzeniu chociażby wszystkich komisji, porozmawiali, zaproście sołtysów i tych, którzy nie chcą funduszu i tych, co są. Aha, jeszcze taką ciekawostkę powiem, zauważyłem co, że osoby, które są za tym funduszem społecznym, są takie, jakby powiedzieć, zadowolone z życia. Takie promieniują, ta radość, jakby wiosna nastała. Natomiast osoby, które są przeciwko funduszowi, to jakieś takie zdenerwowane są. Takie, no jakby ktoś, no usprawiedliwiają się jakby. Ja absolutnie nie, nie atakowałem, a się usprawiedliwiali jakby nie wiem co, pewnie sami przed sobą się usprawiedliwiali, bo chcieli mieć święty spokój.
Panie Janie, pan tutaj też bardzo fajną rzecz zrobił, bo udowodnił radnym, że faktycznie można się dowiedzieć, jakie są potrzeby, wystarczy chcieć.
No tak, no oczywiście. Nie, ale radnym lżej słuchać jednej osoby wójta, aniżeli no, kłopot, no bo no radny też ma święty spokój, jak nie rozmawia z mieszkańcami. I ten koronawirus to sprzyja, żeby nic nie robić.
Lenistwu.
A wydaje mi się, że jak jest jakaś trudność, to jeszcze dwa razy więcej trzeba pracować, a nie, a nie poddawać się.
Panie Janie, a ile czasu panu zajęło obdzwonienie tych wszystkich ludzi?
Wie pan, to trudno powiedzieć, bo to ja dzwoniłem, jak miałem trochę wolnego czasu. No i starałem się tak dzwonić, no nie dzwoniłem yy, późnym wieczorem. Starałem się nie dzwonić zbyt rano. Później jak niektórzy sołtysi nie odbierali telefonu, to napisałem es em esem. To odpowiedzieli niektórzy nawet tak jednym słowem, albo drugie bardzo chętnie tego tam. Ciekawe rzeczy w ogóle. Mówię, osoby, które są za wszystkie, czy sołtysi, czy wójtowie, czy co, to są, promieniują taką jakąś zadowoleniem. Natomiast osoby, które nie lubią tego funduszu, no to, to nie wiem, no to, to, to takim przykro jakoś jest, nie wiem. No nie, po co tam się męczyć?
Po co dodatkowe problemy?
Bądźcie szczęśliwi.
Panie Janie, na dzisiaj to już chyba będzie wszystko. Porozmawialiśmy sobie trochę. W sumie temat bardzo ważny, ciekawy.
Chyba już do następnego spotkania się pożegnamy z naszymi widzami.
No tak, no to zachęcam ja komentować, pisać, krytykować mnie. Może, no bo wiadomo, ja to przekazuję, ale przecież nie jestem alfa i omegą. No, mówię to, co usłyszę. Mam nadzieję, że wójtowie na mnie się nie obrażą za to, że, no bo to osoby publiczne, no ja mówię to, przekonywali mnie, no a z kolei inni mówili co innego, no ja przekazuję. No być może akurat wójtowie z Wyszek i z, z Czyż i z Narwi mają rzeczywiście rację, że po co nam ten fundusz sołecki. No, każdy, każdy ma swoje opinie. No.
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję.
Do zobaczenia.